Dawnych zakładów naprawczych taboru kolejowego, która przybyła do Stargardu w końcu XIX wieku ze Stralsundu, ale ich miejscem zamieszkania pierwotnym była Kolonia nad Renem. Z drugą żoną przybył do Stargardu. Starszy syn ukończył tutaj gimnazjum Petera Gröninga imieniem Karl. Nasz senior rodu miał na imię Georg, natomiast najmłodszy syn miał na imię również Georg, czyli junior Kirsten. Również skończył gimnazjum Gröninga w Stargardzie. I co ciekawe, mamy też kilka fotografii jego, które są publikowane w historii gimnazjum stargardzkiego na początku XX wieku. Siedzi tam wśród uczniów i mogliśmy go zlokalizować dzięki właśnie naszym negatywom. Kolekcja negatywów, głównie negatywów szklanych, została nabyta przez nasze muzeum kilka lat temu i włączona do zbiorów działu historycznego. O samych Kirstenach, o losach tej rodziny, chociaż są to losy mało znane, nieznane bardzo wielu szczegółów, została opowiedziana przez panią doktor Monikę Sejnotę-Ogiewę na łamach naszego rocznika Stargardia kilka numerów temu. A teraz serdecznie chciałbym podziękować panu Przemysławowi za przygotowaną wystawę, jednocześnie prosić o słowa wprowadzenia.
Dziękuję. Szanowni Państwo, jestem wzruszony taką obecnością, taką frekwencją na wystawie, która to zjadła mi prawie miesiąc, bo była bardzo stresująca. Zresztą samo zbudowanie narracji, tak jakby scenariusza wystawy, okazałoby się, że wydaje się, że fotografia jest wdzięcznym tematem. Tak jakby dostałem, brzydko mówiąc, na twarz 105 szklanych negatywów i mam je wyeksponować. Jak? No właśnie, jak? I postanowiłem podzielić te fotografie na strefy. Tak jakby na dolnym poziomie stworzyłem namiastkę ciemni. Uwaga na mocne światło, czerwone, w której to prezentowane są oryginalne szklane negatywy. Oczywiście nie wszystkie 105, bo nie starczyłoby nam gablot. Mam tutaj kilkanaście pokazujących Państwu oryginał samego negatywu, natomiast na górze, piętro wyżej, znajdują się, jak tutaj pan Waldemar mówił, pozytywy. Czyli mamy tutaj negatyw i pozytyw, a pomiędzy mamy tutaj taką kolekcję zdjęć, które nie zmieściły mi się na wystawę, a nie chciałem ich odrzucać. I tutaj jest taka retro kratka i taka wspomnieniowo, żeby móc jeszcze bardziej i dogłębniej tę rodzinę poznać. Rodzina Kirsten, sześcioosobowa rodzina, znamy imiona większości. Głowa rodziny to Georg Kirsten, żona to Klara, syn, który prawdopodobnie był fotografem, Robił sobie selfie do luster i pozował też na zdjęciach, tak bardzo ładnie pozował. To Karl. Najmłodszy to Georg Junior, tak nazywałem. Są jeszcze dwie córki, dwie siostry. Ich imion niestety nie udało nam się zlokalizować jeszcze, bo nie wiadomo, co przyniesie czas. I szanowni Państwo, na wystawie na górze znajdują się powiększenia. Są to już odbite negatywy, są też rzeczy, które służą do zabawy, na przykład można przymierzać kapelusze, można robić sobie zdjęcia do luster. Są też znaki na podłodze, gdyż wystawa nie posiada opisów, bo moim zdaniem fotografia nie musi mieć tekstu. Fotografia to obraz i każdy z nas może interpretować wszystko to, co widzi na własny sposób. Tu mam tutaj fotografów zaawansowanych, profesjonalnych, więc tak jakby wiecie Państwo, o co mi chodzi. Na dole, na naklejkach znajdują się, jest 5 naklejek, są strefy, opisane strefy, które to według mnie tyczą się danego zbioru fotografii. Jest dom, ogród, wypoczynek, selfie i poza. Więc to jest tak jakby klucz nadany przeze mnie jako kuratora, ale tutaj oczywiście nie narzucam niczego. Trop sami Państwo możecie odnaleźć swój do czytania wystawy, bo o to też mi chodziło, żeby czytać ją na swój sposób. I uwaga, tyle o wystawie, tyle o rodzinie, bo jednak najlepiej widzieć i ocenić rodzinę po swojemu. Ale tutaj pragnę podziękować przede wszystkim dyrekcji, panu dyrektorowi za to, że miałem możliwość w ogóle wykazania się w takiej wystawie, niełatwej dla mnie.
Nie, bo u nas nie można się wykazać.
<laughs> Takiej niełatwej tematyce, bo niby fotografia, ale tak jakby okazało się, że fotografia może, no, mogę się nabawić siwych włosów poprzez grzebanie w tychże fotografiach. Dziękuję muzealnikom, tutaj jesteście wszyscy po mojej lewej stronie. Dzięki za pracę, dzięki za znoszenie moich dziwnych humorów. Dziękuję Piotrowi Kwaśniakowi, który to budował, tak fizycznie budował ze mną tą wystawę, to takie architektoniczne tutaj aspekty. Na drabinach, na nie stelażach, tylko rusztowaniach staraliśmy się być wysoko, bo naprawdę niektóre powiększenia są tak duże, że no nie sięgaliśmy. Dziękuję też, czy ja tutaj widzę, dziękuję Asi, jest to kierownik działu edukacji, bo pierwotnie wystawa miała być nasza wspólna, ale skręciła w, myślę, że dobrym kierunku i Asia, dzięki tobie ten drugi człon, Życie w negatywie, który tak bardzo mi się wrył w głowę, został tutaj na wystawie. Ja wiem, że ty miałaś zupełnie inną koncepcję, ale może zrealizuję ją wspólnie za jakiś czas. Szanowni Państwo, tyle rozmów. Dziękuję Cyprianowi za promocję. Cyprian, mówiłem, że podziękuję, dziękuję. Dziękuję Pani Mario, dziewczyna Agnieszka, Gosia, Pani Irena, Gosia, Historyk Piotr Tarawski za to, że te negatywy tak jakby pomagał mi bezpiecznie do Gawiot dostarczyć. No dziękuję wszystkim muzealnikom, dziękuję wszystkim Państwu, dziękuję panie Dariuszu. Halo, tutaj jestem.
Jestem.
Za bycie z nami i promowanie. Dziękuję panie Emilio za promocję, bo postarałem się, żeby było głośno o rodzinie Kirstenów, no bo na to zasługują tak jakby po tylu latach. U nas nawet w zbiorach 2017 rok i dopiero teraz wpierzały te zdjęcia.
Za chwilę mieliśmy pandemię, tak za 2 lata.
Tak, ale no niektóre z nich były prezentowane na wystawie Para Buch Miasto w Ruch kolejowej, więc to nie jest tak, że te zdjęcia nigdy nie były prezentowane. Ja te zdjęcia odrzuciłem, bo Państwo je widzieliście, więc zostawiłem tylko zdjęcia, które... Aha, właśnie. No bo od tego powinienem zacząć. Bo takim kluczem do stworzenia tej wystawy było wejście, przepraszam za słowo, z brudnym butem w życie prywatne rodziny Kirstenów.
To od początku.
I wszedłem, bo dzisiaj każdy z nas lubi podglądać sąsiada, współpracownika. Lubimy podglądać, no, taką mamy naturę, więc tutaj też będziemy podglądać. I mam nadzieję, że to podglądanie wszystkim Państwu się spodoba. Ale jeżeli się nie spodoba, to ja bardzo liczę na negatywy, bo jest to wszak wystawa o negatywach.